Siemanko widzowie, dzisiaj wam powiem, jak szybko ogólnie ukończyć ten event, bo dla niektórych ludzi to jest ciężkie. I na evencie możesz z nim sobie porozmawiać. Zaraz pokażę wam nagranie i tutaj jako druga opcja będzie Take All My Summer Harvest Plants, czy coś takiego. I to zabierze wszystkie fruity, które są w stoku. Ogólnie samemu mi się udało zdobyć jakoś 8000 punktów, a we trójkę z moimi kolegami udało nam się zdobyć tam Prismatic chyba 14, chyba tam 15, może i nawet 16 tysięcy, 15 600, coś takiego. I dużo tomato się przydają, bo za jeden taki tomato są 3. A takich tomato jak ja zbiorę i mam full ekwipunek, jeszcze one szybko rosną ze z tymi sprinklerami i watering canem, to jakoś 300 idzie, no 500 nawet. I tutaj też wam polecam, ja sobie tak postawiłem jak jakaś dżungla, ja to później będę usuwać i te tomato też, bo po prostu chciałbym zdobyć dużo tych punktów. Mam trochę tych summer, a nie, już nie mam. Mam trochę parasol flower, tych karotków też trochę mam. Mam też tom. I coś tam, coś tam, coś tam, co jest to. O, to. I ogólnie będę robić live'y z tego eventu. I też możecie mnie dodawać. Tutaj macie nick. No i tutaj wam pokazuję nagranie, jak mi się udało zdobyć 2000 punktów. Znaczy, jakie 2000, 8000 jakoś mniej więcej. A tutaj macie nagranie, jak z kolegami mi się udało 14 tysięcy i też nagrody. Jakieś tam summer seed packi dostałem, night eggi, ale już sam nie pamiętam. No i ogólnie to by było jakoś na tyle. Polecam wam wszystko kupywać i stawiać, ale ja już nie stawiam, tylko tomato stawiam, bo chcę też sobie trochę zostawić. Wam to też polecam zostawić na sprinkler method. I dzisiaj rozdaję Moonmelona. Jest giveaway. Kosztuje on Kosztuje on how much? 4 biliony, prawie 4 biliony. Ja wam go rozdaję. On ma Celestial Pollinated Shocked Disco Frozen Gold Moon Melon 44 kilo. Jeżeli chcecie go, to napiszcie w komentarzach po prostu giveaway. No w sensie napiszcie po prostu w komentarzach Moon Melon w sumie. Napiszcie w komentarzach Moon Melon. Zostawcie subika, jeżeli go nie macie. Lajka. Możecie udostępniać to do swoich kolegów, żebyście na przykład oni sobie napiszą w komentarzach, albo nie, nie powiem wam tego, bo to jest niedozwolone, będziecie mieli większe szanse. No i w sumie to tyle. Giveaway na niego. 4, jakieś prawie 4 biliony kosztuje. W komentarzach musicie napisać Moon Melon. I tyle. Pa.